Popełniłem błędy tam na Londram. Całkiem sporo. Dlaczego to nigdy nie może być proste? Po prostu dobra, wrócę, ale nie, każdy coś gubi, czegoś potrzebuje. Ja jestem Marvin, nie Barwin. Gdzie mam ich szukać?
Na Archolos. Pośpiesz się.
O, bardzo konkretna lokalizacja.
Kolego, nie widziałeś może barana?
Właśnie na jednego patrzę.
Co myślisz o legalizacji bagiennego ziela na Archolos?
A komu to potrzebne? A na co? Co tu robisz cały nagi? Fabio, ty biedny sukinsynu. Ludzie mówią, że sprawiasz tu same problemy. Nie będzie ich obchodziło, czy ty za tym stałeś, czy nie. Ważne, że pozbędą się sprawiającego problemy osiłka. Mówiłem ci, że to mi zaszkodziło, a ty mnie oskarżasz o pijaństwo. W tym przypadku tak było. Najpierw chwilę rozmawialiśmy z właścicielem, starym bucem, który chyba pamiętał powstanie Królestwa Myrtany. Śmierdziało od niego potem, bo mimo upalnej pogody i tak założył najbardziej eleganckie ubranie, jakie miał, czyli takie z futerkiem. Dowódca Roderich osobiście wybrał mnie do reprezentowania straży. Jeśli wasza ekscelencja jest niezadowolony, to powiadomię go, by przysłał kogoś innego w moje miejsce. Mam dość bycia reprezentantem całej organizacji za darmo. Zrób coś w końcu w mojej sprawie, to załatwię sprawę z wysłannikiem. Cóż, to prawda, ale nikt nie wspominał mi o żadnym podatku. Po prostu wyznaję inne wartości i dziękuję Beliarowi za każdą dobrą rzecz, jaka mnie spotyka. Nie zamierzam tego tak zostawić. Zbyt wiele rzeczy tutaj nie pasuje.